Weźmy dzisiaj, proszę Państwa, stan polskiego budżetu. To jest rozpad. To jest, proszę Państwa, rozpad finansów publicznych. Tak to trzeba nazwać. To, co nam przygotowują, to jest kompletna klęska i trzeba jej zapobiec. Ale ta klęska obejmuje coś jeszcze dalej idącego. Ten poziom łamania prawa, deptania prawa, deptania konstytucji, to jest w gruncie rzeczy nic innego jak zniszczenie podstaw państwa. Dzisiaj konstytucja po prostu nie obowiązuje. W Polsce dziś nie obowiązuje konstytucja. I my musimy z tego wyciągnąć wniosek. My musimy wiedzieć, że to idzie ku po prostu bardzo ciężkiemu kryzysowi, albo może, i niektórzy, jak sądzę, o tym marzą w Europie, całkowitej zagładzie polskiego państwa, przynajmniej jako państwa rzeczywiście suwerennego.